Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
23 stycznia 2008 roku. Przy fatalnej pogodzie wojskowy turbośmigłowy samolot CASA z oficerami na pokładzie podchodzi do lądowania na lotnisku w Mirosławcu. Piloci zza chmur usilnie próbują dostrzec światła pasa. Widoczność jest jednak bardzo zła. Prawie 1,5 kilometra przed progiem pasa maszyna spada na ziemię. Giną wszyscy w środku. Raporty komisji są bezlitosne i szokujące. Przyczyną katastrofy jest szereg kilkunastu błędów, które nie miały prawa wystąpić. Dlaczego więc CASA spadła z nieba?
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Styczeń 2008 roku. Zimowa środa. Pogoda typowa jak na tę porę roku. Temperatura 1 stopień na plusie. Niebo jest niemal szczelnie zakryte chmurami. W Warszawie tego dnia odbywa się 50. Konferencja Bezpieczeństwa Lotów Lotnictwa Sił Zbrojnych. Na miejscu jest czołówka oficerów, którzy przyjechali tu z całego kraju. Po południu wszyscy wsiadają na pokład wojskowej maszyny CASA C-295M o numerze 019, która ma ich zabrać do domu. To bardzo nowoczesny samolot. Wyprodukowany przez hiszpańskie zakłady lotnicze, dotarł do Polski zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Jest średniej wielkości maszyną transportową. Wyposażony w dwa potężne turbośmigłowe silniki oraz najnowsze systemy bezpieczeństwa. Maszyna stacjonuje na co dzień w krakowskiej bazie. Latają nią najlepsi z polskich pilotów wojskowych. Jednostka o numerze 019 ma zaledwie 399 godzin nalotu. Bardzo mało. Resurs samych silników producent przewidział na aż 6000 godzin. Tego dnia maszyna została specjalnie przerobiona. W kabinie zamontowano 49 foteli dla pasażerów. Oficerowie pochodzą z całej Polski, więc trasa samolotu obejmuje kilka startów i lądowań. Z Warszawy przez Powidz, Poznań, Krzesiny, Mirosławiec i Świdwin wróci w końcu do bazy w Krakowie. Za sterami samolotu zasiada doświadczona załoga. Kapitanem jest Robert Kuźma, instruktor sekcji szkolenia, prawie 2,5 tysiąca godzin w powietrzu na koncie. Drugim pilotem jest Michał Smyczyński, zaledwie 753 godziny nalotu. To ważne, bo w raporcie po wypadku różnica w doświadczeniu obu pilotów będzie mieć kluczowe znaczenie. Około 16 maszyna stoi już na płycie warszawskiego lotniska Okęcie i rozpoczyna przyjmowanie pasażerów. W kokpicie trwają przygotowania do lotu. Piloci sprawdzają tak zwaną checklistę, czynności, które muszą wykonać przed startem, aby właściwie przygotować samolot do lotu.
Klapy, odladzanie, check.
Z nieznanego powodu w przygotowaniach załoga pomija ważny system EGPWS. To ten ostrzegający o zbliżaniu się samolotu do ziemi.
Checklista przed startem przewiduje jego włączenie, ale system w trakcie całego lotu będzie nieaktywny, a sygnalizacja głosowa pozostanie wyłączona. Około 16:30 wszystkie procedury kontrolne zostają zakończone. Kapitan prosi o zatankowanie ponad 4 ton paliwa i lot PLF 050 jest gotowy do kołowania na pas startowy. W fotelach siedzi już 41 pasażerów oraz 4 członków załogi.
PLF 050, boarding complete. Prośba o taksi na 33.
Pogoda tego dnia jest fatalna i pogarsza się z każdą minutą. O tej porze jest już ciemno, a chmury niemal szczelnie zakrywają niebo. Ich podstawa jest bardzo nisko. Piloci wiedzą, że tego dnia nie ma szans na tak zwany lot z widocznością ziemi oraz drogi startowej. To oznacza, że konieczne będzie wykonywanie manewrów przy pomocy przyrządów, których na szczęście w nowoczesnej kasie jest pod dostatkiem. Punktualnie o 16:51 kasa ustawia się na pasie warszawskiego Okęcia. Piloci przesuwają przepustnicę do pełnej mocy startowej i samolot wzbija się w powietrze.
Positive climb, gear up.
Samolot wznosi się równomiernie i dość szybko znika w chmurach.
PLF 050 po starcie.
Witam PLF 050, nabór i wznoszenie do 160.
160, 050.
Kontroler nakazuje maszynie wznoszenie do poziomu 160 wynoszącego prawie 5 km, czyli na wysokość przelotową. Pilot kieruje maszynę na Powidz, pierwszy przystanek na trasie. Widoczność zła. Ziemia jest pod chmurami, ale mając do dyspozycji nowoczesne systemy dla nowoczesnej kasy, taki lot to bułka z masłem.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
23 stycznia 2008 roku. Wojskowa kasa C-295M po konferencji w Warszawie odwozi wojskowych oficerów. W sumie 41 osób. Nad bezpieczeństwem lotu czuwa 4 członków załogi. Warunki atmosferyczne tego dnia są fatalne. Maszyna jest w drodze z Warszawy do bazy w Powidzu. Krótko po 17 osiąga wysokość przelotową prawie 5 km. Lot z widocznością tego dnia nie jest możliwy ze względu na duże zachmurzenie. Około 17:15 piloci nawiązują kontakt z kontrolerem, który ma dla nich dobre informacje.
PLF 050, zniżanie do flight level 100, w Powidzu podejście ILS.
PLF 050, zejście ILS, zniżamy do 100.
Lotnisko w Powidzu dysponuje systemem ILS, który pozwala samolotom lądować nawet w warunkach ograniczonej widzialności. Specjalne wiązki radiowe naprowadzają maszyny w linii poziomej oraz pionowej, niejako przejmując kontrolę nad kursem oraz wysokością. Mimo że piloci nie widzą pasa, maszyna automatycznie doleci do jego progu. Kasa punktualnie o 17:35 ląduje bezpiecznie w Powidzu. Samolot opuszcza 10 pasażerów i po 16 minutach piloci ponownie podrywają samolot z pasa.
Kierunek Poznań-Krzesiny. Tu również maszyna dostaje wektor do przechwycenia ścieżki ILS i o 18:11 po 20 minutach lotu przyziemia na lotnisku. W Krzesinach z pokładu schodzi 15 osób i o 18:24 maszyna jest już gotowa do startu na kolejny odcinek, tym razem z kursem na lotnisko w Mirosławcu. W tym momencie przewozi już tylko 16 pasażerów. Casa ponownie realizuje nabór wysokości do poziomu 160. Lot wykonuje według własnej nawigacji zgodnie z zezwoleniem i z planem. Niemal przez cały czas jest w chmurach. Pogoda tego dnia jest po prostu dramatycznie zła. Około 18:45, zbliżając się do rejonu lotniska w Mirosławcu, załoga otrzymuje polecenie zniżania. Mija punkt WOR Drezdenko i schodzi powoli do wysokości 2,5 km. Wciąż jest w chmurach. 3 minuty później załoga kontaktuje się już z wieżą lotniska.
050, schodzimy do 2,5 tysiąca. Prosimy o zniżanie do 600 metrów. Meteo też poprosimy.
PLF 050, u mnie będzie pan lądował z kursem 304 stopnie, 304 stopnie, aktualnie ciśnienie lotniska 756.8, 756, QNH 770 i aktualnie wiaterek z kierunku 200, maksymalnie do 2 metrów. I u mnie zachmurzenie 6 do 8, podstawa około 100 metrów, widać 4 km.
Kontroler popełnia tu błąd. Podaje złą informację o podstawie chmur 100 zamiast 90 metrów. Meteorolog lotniska w Mirosławcu w momencie lądowania samolotu prognozuje pełne zachmurzenie.
050, kontynuujemy heading 020, zniżamy do 080.
PLF 050 Admiral Approach, na piątkę pana odbieram i proszę wykonywać z kursem 035 w rejon zakrętu na kurs lądowania i zniżanie. Zezwalam.
Kontroler rozpoczyna wektorowanie. Chce wprowadzić samolot na kurs lądowania. Teoretycznie w tym momencie możliwe byłoby wykonanie lądowania z prostej, ale ponieważ maszyna jest w odległości mniejszej niż 65 km od lotniska i za wysoko, taki manewr mógłby uniemożliwić bezpieczne posadzenie samolotu na pasie.
050, wprowadzę panów na długą prostą, 20 km od lotniska, aktualną wysokość poproszę.
Aktualnie przecięliśmy 13 500 feet na 1021.
Pilot nagle podaje wysokość nie w metrach jak kontroler, ale w stopach. Podaje też błędne ciśnienie. Kontroler jednak nie reaguje na te pomyłki.
Do 600 metrów możecie zniżać.
PLF 050 i zniżamy do wysokości 600 metrów na kufę 1007 hektopaskali.
Prawdopodobnie w tym momencie załoga przełącza wartość ciśnienia właśnie na hektopaskale. Wciąż jednak podaje jego nieprawidłową wartość, ale tym razem kontroler reaguje prawidłowo.
QFE 1009 hektopaskali.
1009 050.
Co zaskakujące, piloci i kontroler w tym momencie posługują się różnymi jednostkami ciśnienia i wysokości. Kontroler podaje wysokość w metrach, a załoga odpowiada w stopach. Nikt jednak nie reaguje na te rozbieżności.
Samolot wlatuje w umówiony punkt. Jest 20 km od lotniska, a więc rozpoczyna podejście do pasa na lotnisku w Mirosławcu. Nie osiągnął jednak zadanej wysokości. Opadał za wolno i jest wciąż bardzo wysoko. Mimo to kontroler rozpoczyna operację lądowania, nakazując wykonywanie skrętu w lewo. Kasa jest teraz na wysokości prawie 2 km. Żeby wyrobić się do pasa, musi bardzo szybko obniżać poziom lotu. Samolot opada pod bardzo dużym kątem i z prędkością dochodzącą nawet do 11 metrów na sekundę. Powinien 3-4 metry na sekundę. W odległości 16 km od pasa jest ponad kilometr za wysoko. Pogoda jest fatalna i niestety nie poprawi się w najbliższych minutach nawet odrobinę.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Wojskowa kasa z 20 osobami na pokładzie zbliża się do lotniska w Mirosławcu. Jest w chmurach, piloci nie widzą ziemi. Polegają jedynie na przyrządach i na komendach kontrolera. Mają 16 km do progu pasa, ale są za wysoko, ponad kilometr nad tak zwaną ścieżką schodzenia. O 18:52 nawiązują kontakt z wieżą.
Precision PLF 050. Dzień dobry i prosimy o wektorowanie do pasa 3-0.
Kontroler nakazuje wykonanie skrętu, w trakcie którego kasa przecina oś pasa na prawo. Najprawdopodobniej kontroler nieprawidłowo wprowadził samolot w punkt rozpoczęcia skrętu i nie uwzględnił kąta znoszenia powodowanego przez wiatr. Samolot, żeby wyrobić się do progu, wciąż opada z bardzo dużą wysokością. Załoga rozpoczyna przygotowania do lądowania.
Klapy 10, podwozie w dół.
Samolot cały czas jest za wysoko. Kontroler aż czterokrotnie informuje o tym pilotów. 7,5 km przed pasem, w końcu jest na 600 metrach. Kapitan Kuźma wyłącza wtedy autopilota i rozpoczyna ręczne sterowanie. 3 km przed lotniskiem, gdy maszyna jest już na wysokości mniejszej niż 300 metrów, kontroler informuje załogę o nieprawidłowym położeniu.
Według mnie z prawej strony jesteś z poprawką 302, odległość 3. Widzisz światła?
Nie, nie widzimy, kontrolerze.
Daje o sobie znać niska podstawa chmur. Piloci praktycznie nic nie widzą. Żeby dostrzec ziemię, znów zwiększają prędkość opadania. Po 8 sekundach znów słyszą kontrolera.
I 2 jesteś z prawej strony na następne zejście PLF 050.
Na wysokości 200 metrów pilot przerywa zniżanie oraz cały manewr lądowania. To w tej sytuacji zbyt niebezpieczne. Załoga nie widzi świateł lotniska i maszyna jest nieustawiona w osi pasa. Kasa przelatuje nad lotniskiem z prawej strony drogi startowej, cały czas przemieszczając się w chmurach.
050, teraz widzicie światła?
Pod nami lotnisko, teraz widzimy.
Jest już jednak za późno na lądowanie. Kontroler kieruje kasę ponownie na ścieżkę. Samolot wykonuje zakręt w lewo i znów nabiera wysokości do 2000 stóp.
Po kilku minutach ponownie jest w punkcie, w którym rozpoczyna podejście. 20 km od pasa. Maszyna znów się zniża. Po 4 kilometrach ponownie kontroler orientuje się, że nie ustawia się prawidłowo w osi pasa.
16, kurs 300, cały czas mi w prawo odchodzisz, nie wiem dlaczego.
Najprawdopodobniej kontroler po prostu nie wiedział, że statek był znoszony przez boczny wiatr, który wiał tego dnia z prędkością 12 metrów na sekundę. To była dla niego bardzo trudna sytuacja. W odległości 12 km od pasa kontroler poleca załodze rozpoczęcie końcowego zniżania i całą swoją uwagę koncentruje na tym, czy kasa jest prawidłowo ustawiona w osi pasa. Niestety, radar wskazuje, że nieustannie jest z prawej strony.
Kurs 290, kurs 290, jesteś cały czas z prawej strony, odległość 8 km, na ślizgu dobrze.
Na ślizgu, czyli na ścieżce zniżania. Kontroler informuje pilotów, że ich wysokość względem odległości od progu pasa jest prawidłowa. Wszystko wskazuje jednak na to, że po prostu przestał analizować ścieżkę zniżania, ponieważ całą uwagę poświęcał położeniu samolotu. Kontroler w odległości 6 km od pasa orientuje się w końcu, że samolot jest na kursie i na ścieżce. Niestety, w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. 4 km przed lotniskiem samolot jest aż 80 metrów za wysoko. Mimo to kontroler nie zauważa tego błędu. Kilometr dalej podaje informację.
I jesteś idealnie w osi, na ślizgu dobrze, widzisz?
Kontroler ponownie pyta, czy piloci widzą światła lotniska. 4 sekundy później otrzymuje jednak informację przeczącą. Samolot jest teraz aż 120 metrów nad ścieżką podejścia. Po kolejnych 4 sekundach kapitan Kuźma samodzielnie wprowadza poprawkę kursu. Za pomocą pokrętła rozpoczyna pochylenie samolotu w lewo. Jednocześnie odłącza autopilota, przygotowując się do wyjścia z chmur i do samego lądowania. Jest teraz 230 metrów nad ziemią i leci z prędkością 137 węzłów.
I kurs 300, 300.
Samolot znów przechyla się w lewo. Niestety kapitan, mimo że zauważa to przechylenie, nie kompensuje go wolantem wystarczająco. Z każdą sekundą maszyna przechyla się na lewe skrzydło o 5-6 stopni na sekundę. Bardzo szybko. W kabinie znów słychać kontrolera.
Kurs 300, odległość kilometr.
Obaj piloci, zdając sobie sprawę, że są bardzo blisko lotniska, wiedzą, że powinni już widzieć światła pasa. Wyglądają więc poza kabinę, szukając wzrokiem lotniska. Nikt w tym czasie nie obserwuje położenia wskaźników, w tym sztucznego horyzontu, który prawidłowo informuje o niewłaściwym przechyleniu maszyny. Spada siła nośna, która utrzymuje maszynę w powietrzu. Samolot pochyla się w kierunku ziemi i zaczyna szybko zniżać, jednocześnie przyspieszając. Przechylenie w lewo dochodzi już do 40 stopni. Załoga cały czas w ciemnościach szuka świateł pasa.
Jest jednak jeszcze szansa na uratowanie sytuacji. Po przekroczeniu kąta 40 stopni w kasie włącza się sygnalizacja dźwiękowa systemu EGPWS, który ostrzega przed niebezpiecznym przechyleniem.
Bank angle, bank angle, caution, terrain.
Niestety, system tego dnia w maszynie 019 jest wyłączony. Ostatnie ostrzeżenie nie zadziała. Załoga nie jest świadoma sytuacji. Samolot dalej przechyla się w lewo już do 76 stopni, a jego dziób wciąż opada ku ziemi. Przy prędkości 175 węzłów, punktualnie o 19:07, 1300 metrów od lotniska i 320 metrów z lewej strony osi pasa, zahacza lewym skrzydłem o ziemię.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Na zalesionym terenie tuż przed torem linii kolejowej nr 410, prawie 1,5 kilometra przed lotniskiem w Mirosławcu, na ziemię spada wojskowa kasa. Ginie 20 osób obecnych na pokładzie. Samolot zahacza o ziemię lewym skrzydłem i rozrywa się na wiele elementów. W trakcie katastrofy ze zbiorników wydostają się 2 tony paliwa, które doprowadza do pożaru. Ogień niemal doszczętnie niszczy centralną część maszyny oraz jego prawe skrzydło. Siła uderzenia jest tak duża, że powalonych lub ściętych jest 7 drzew o średnicy od 20 do 30 cm. Kontroler lotniska w Mirosławcu dość szybko orientuje się w sytuacji i już kilkanaście sekund po katastrofie przez radiotelefon powiadamia służby. Te docierają na miejsce 8 minut po tragedii. Gaszą pożar dopiero o 20:20. 10 minut później jest jasne, że katastrofy nie przeżył nikt z pasażerów i z załogi. Następnego dnia w rejon tragedii docierają także eksperci z komisji, która musi odpowiedzieć na kluczowe pytanie. Co się stało? Jak to możliwe, że nowoczesny wojskowy samolot pilotowany przez doświadczonego kapitana po prostu spada na ziemię? Już szybka analiza wraku maszyny wskazuje, że stan techniczny samolotu nie budził wątpliwości. Maszyna była praktycznie nowa, a załoga nigdy nie sygnalizowała z nią żadnych problemów. We wraku dość szybko udaje się odnaleźć czarną skrzynkę. W kasie to rejestrator parametrów lotu, który potwierdza, że do chwili zdarzenia z ziemią maszyna była w pełni sprawna.
Uwagę śledczych zwraca więc pogoda tego dnia. Szybko okazuje się, że ta była fatalna. Lot z widocznością ziemi był niemożliwy ze względu na niską podstawę chmur. Lądowanie w Powidzu oraz w Poznaniu było możliwe, ponieważ lotniska dysponowały systemem ILS, który precyzyjnie sprowadził maszynę bezpiecznie na ziemię. Nagle badacze wprawiają się jednak w osłupienie. Okazuje się, że lotnisko w Mirosławcu również ma taki system, ale jak się okazuje, tego dnia nie mógł być użyty, ponieważ był niesprawny. System od początku sprawiał problemy, co zostało zgłoszone w ramach naprawy gwarancyjnej, ale nigdy nie naprawione do końca. Komisja pod lupę wzięła także załogę. Tu również wykryto nieprawidłowości. Okazało się, że drugi pilot nie był dostatecznie wyszkolony do wykonywania takich lotów. Co więcej, jego dowódca wiedział, że warunki w trakcie lotu będą bardzo trudne. A pamiętajmy, że był to pilot o stosunkowo niewielkim doświadczeniu. Odwrotnie niż dowódca kasy, kapitan Kuźma z kilkoma tysiącami godzin w powietrzu. Problem w tym, że na tej wersji samolotu był to jego pierwszy lot. Okazało się, że wprowadzenie samolotów 295M nie zostało poprzedzone odpowiednim szkoleniem w zakresie przepisów i procedur. Kontrolerzy z Mirosławca, chociaż mieli uprawnienia, nie mieli doświadczenia i sprowadzali samolot w sposób mało zdecydowany i niekonsekwentny. To mogło upewnić załogę w przekonaniu, że leci na właściwym poziomie i kursie, chociaż w rzeczywistości było zupełnie odwrotnie. Na jaw wychodziły kolejne fakty, a kiedy komisja złożyła je w całość, ukazał się tragiczny obraz.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
23 stycznia 2008 roku na ziemię spada wojskowa CASA. Ginie 20 osób, elita oficerska polskich sił powietrznych. Po śledztwie w sprawie przyczyn tej tragedii komisja po 2 miesiącach ma już gotowy raport. Bezpośrednią przyczyną katastrofy było nieświadome doprowadzenie przez załogę do nadmiernego przechylenia samolotu. To doprowadziło do spadku siły nośnej oraz gwałtownego zniżania, aż w końcu zderzenia samolotu z ziemią. Komisja uznała, że wpływ na doprowadzenie do katastrofy miało także kilkanaście innych czynników. To m.in. niewłaściwy dobór załogi, niewłaściwa współpraca załogi w kabinie, niekorzystne warunki atmosferyczne, dezorientacja przestrzenna załogi w wyniku niewłaściwego podziału uwagi w czasie lotu. Ponadto brak wyszkolenia drugiego pilota na samolocie CASA C-295M w warunkach, w jakich odbywało się wykonywanie tego konkretnego zadania. Dzień po katastrofie ogłoszono w całym kraju dwudniową żałobę narodową na terenie całej Polski.
Polegli lotnicy zostali pośmiertnie awansowani na kolejne stopnie wojskowe. Kondolencje płynęły z całego świata. Pogrzeb ofiar katastrofy pod Mirosławcem odbył się w połowie lutego na terenie 21. Bazy Lotniczej w Świdwinie. Na miejscu był prezydent, premier, minister obrony narodowej oraz szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Pod koniec marca w Mirosławcu odsłonięto pomnik upamiętniający żołnierzy, którzy zginęli. Wzniesiono go na miejscu katastrofy. To głaz z lotniczą szachownicą. Obok ustawiono pamiątkowy drewniany krzyż i statecznik rozbitego samolotu z numerem taktycznym 019.
Stańcie do apelu!
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.